Panie Przewodniczący, czy jesteśmy w punkcie wolne wnioski?
Tak.
To składam wniosek.
Tak.
Formalny.
Tak.
Składam wniosek formalny, że pan przewodniczący, poddając pod głosowanie jakiekolwiek wnioski, najpierw sprawdził, czy one są zgodne z prawem, czy są zgodne ze statutem, nie wprowadzał w błąd i nie wprowadzał zamieszania. Bo to się panu nie pierwsza zdarza. Dzisiaj pan dwie takie rzeczy zrobił, że naprawdę, no, jest bardzo spokojnie.
Spokojnie, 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 panie. Tak.
Bo wie pan, to jest zbyt rzecz odpowiedzialna, żeby przechodził nad tym do porządku dziennego, naprawdę. Bo to, co pan przed chwilą zrobił, nieświadomie czy świadomie, nie wiem. To jest naprawdę zostało postawione. To jest elementarna wiedza, pan jako przewodniczący powinien wiedzieć, że na wniosek wójta jest zwoływana rada sesja nadzwyczajna, nie ma pan prawa poddawać tego pod głosowanie. No, dla mnie to jest oczywiste. I składam wniosek, żeby pan na przyszłość zastanowił się, co poddaje pod głosowanie. Naprawdę, bardzo proszę. To jest mój wniosek.
Skończył pan?
Dziękuję.
Skończył pan?
Skończyłem. Tak.
To zmienia pan przewodniczącego czy nie?
Słucham? Nie rozumiem.
No podpowiadają panu. Drodzy państwo, nie zgodzę się z panem radnym Szymańskim.
A ja nie słucham, ja mówię to, co uważam.
O ile by tak było, że ja miałbym być fenomenem prawnym, to po co na sesji miałby być pan radca prawny? Po co?
No to o tym pan Szymański mówi.
Sprawy wątpliwe, panie Romku, ale proszę się nie unosić.
Nie. Ja poczekam cierpliwie.
Sprawy wątpliwe, miał pan prawo zgłosić wniosek. Proszę bardzo, zapytali żeśmy się pana radcy prawnego i podziękowałem za wyjaśnienie i koniec. A po co te emocje? Po co te emocje?
Emocje?
Po co te emocje?
Emocje to... Chwilę, jedno zdanie muszę powiedzieć. Emocje. Ma prawo. Właśnie to pan zrobił błąd, bo w momencie, gdy pan wójt zgłosił, padł wniosek o odrzucenie, pan powinien radcy prawnego zapytać w tym momencie, nie ja, pan.
Ale chwileczkę, pan radca prawny czuwa nad przebiegiem sesji i też powinien stać stop, panie przewodniczący.
Przepraszam bardzo, przewodniczący prowadzi obrady w ustaleniu porządku, otwiera, zamyka i udziela głosu.
Dobrze, panie radny Szymański, jesteśmy w wolnych wnioskach informacji. Pan chce coś powiedzieć, to proszę.
Powiedziałem.
To proszę. Skończy pan?
Do pana należy inicjatywa. Pan radca nie ma prawa bez głosu się odezwać.
Skończył pan?
Bez pana pozwolenia.
Jak nie ma prawa się odezwać?
Niech pan sobie artykuł przeczyta 43, jak pan ma statut przed sobą. Czarno na biało napisane.
Panie, nie mam statutu. Nie jestem przygotowany, nie mam statutu przed sobą.
A, no to trudno.
Nie, no. Dobrze, w takim razie przyjmuję wniosek pana wójta. Proszę, po przerwie rozpoczynamy sesję nadzwyczajną. Są jeszcze jakieś pytania?
Ja mam pytanie.
Proszę uprzejmie.
Uważam, że ta sesja jest zwołana nieprawidłowo, ponieważ nie jest podana do publicznej wiadomości.
Jak to nie?
Nie Proszę Państwa,
Jak to nie?
Przepraszam, proszę pani skarbnik, przepraszam bardzo, proszę nie oskarżać.
ta publiczność jest...
Mamy radcę prawnego i proszę, niech pan radcy po pani wypowiedzi, pan radca niech się na ten temat wypowie.
Tak, komentarz.
Proszę, proszę.
Proszę Państwa, w mojej ocenie ja nie popełniłam.
Słaba ta ocena.
Dostała pani głos?
Dostała pani głos, siadaj pani.
Nie no, proszę państwa, nie może być taki stan rzeczy. Pani skarbnik się zwróciła o głos i widz z sali mówi, że nie. No naprawdę. Proszę kontynuować. Jeszcze taki raz numer i naprawdę przerwiemy sesję.
To wyprowadzi mnie pan przez policję?
No widzicie. Proszę, proszę pani skarbnik, przepraszam bardzo.
Wyczuł się pan jak z PKS-u?
Ale niech się wypowie teraz w tej kwestii, że musi być podane do Ja otrzymałam głos, proszę Państwa, nie trenujcie przewodniczącego i nas, kto ma kiedy mówić. Otrzymałam głos i proszę mi pozwolić się wypowiedzieć. Proszę Państwa, w mojej ocenie odwołanie skarbnika nie wymaga nadzwyczajności, ponieważ ja nie jestem w stanie popełnienia przestępstwa i trzeba mnie z dnia na dzień odwoływać. Jest to kwestia normalna. Tym samym uważam, że powinno być podane do publicznej wiadomości, jak każda inna sesja, w trybie 7 dni zwołanie.
No ale proszę państwa, nie, no nie może.
Sesja nadzwyczajna jest 7 dni na zwołanie. Nie każda jedna była
Tak.
Nie dyskutujemy z panią Orłowską.
Panie radco, bo ja mam prośbę do pana, żeby pan wyjaśnił publiczności, czy to taki stan rzeczy, jak istnieje, może być, że pani skarbnik wypowiada się, a jednak sala chce mieć głos decydujący. Czy to jest prawidłowo? Proszę o konkretną mi odpowiedź.
No nie jest prawidłowo, Państwo nie powinniście przerywać takich wypowiedzi, tym bardziej, że głosu udziela przewodniczący, no to zaburza porządek.
Przepraszamy.
Też nie widzę, żeby to było w tej chwili miejsce w tym punkcie obrad, kiedy nie zakończyli Państwo jednych obrad, żeby się wypowiadać co do zgodności, co do możliwości wywołania drugiej sesji. Nie wiem, czy do końca zgadzam się z panią skarbnik, że naruszona została zasada jawności obrad. Nie wiem, na te pytania. Wydaje mi się, że jeżeli pan przewodniczący mnie... No, sesje nadzwyczajne mają charakter nadzwyczajny. Niezależnie... No pani skarbnik, no sekundeczkę, no. Zwołuje się je w sytuacjach takich jak wniosek, no. Można rozpatrywać to w różnych kategoriach. Nadzwyczajność, niecierpliwość są to kategorie ocenne. Natomiast jest to tryb specjalny, który przysługuje zarówno radnym, jak i wójtowi.
Dziękuję bardzo. Pan radny Szymański.
Przepraszam, ja mam przed sobą statut, to jest mądrzejszy. Sesje nadzwyczajne są zwoływane w przypadkach koniecznych, niecierpiących zwłoki i tryb zwykły nie obowiązuje w takim przypadku.
A to.
Proste.
Jakie zwłoki to mamy? Jakich tu nie cierpimy zwłok?
Przepraszam, przeczytałem treść statutu. Nic nie zmyślam, tylko przeczytałem. A jaki, to niech pan do autora statutu się zapyta.
Panie radny Szymański, nie podlega dyskusji, nie ma wątpliwości.
Przepraszam, no bo zaczytałem.
Wniosek wpłynął formalnie, prawnie w porządku.
Ja nie mam, no. Poza trybem zwykłym, czyli nie wymagane są żadne terminy.
Po co? Tylko że nie może decydentem być społeczeństwo, niestety.
Nie, pan decyduje.
Pojedyncze osoby z sali. No nie może tak być.
Moim zdaniem pan decyduje.
Decydować?
W jakim Państwo się w ten sposób zachowujecie jako...
No i widzicie.
Pan decyduje
A w jakim
Pani skarbnik, chce pani głos?
Tak, bo odnośnie po prostu tej nadzwyczajności, to co pan Szymański powiedział, bo
Proszę bardzo.
Przeczytam statutu.
Broni się rękami nogami.
Ale proszę o spokój. Proszę bardzo.
Chciałam powiedzieć, proszę Państwa, że jak odczytany była ocena Regionalnej Izby, nie ma zarzutu co do mojej pracy.
Co ma To nie powinna się pani bać tej sesji. Jak nie ma pani nic sobie do zarzucenia.
Ja mówię, to proszę słuchać. Będziecie Państwo
Ale pani nie podejmuje tutaj.
Pan radny Nowak ma głos, proszę.
Panie Przewodniczący, ja bardzo proszę panią skarbnik.
Ja mówię do pana.
Pani skarbnik już wystarczy. Pani skarbnik już wystarczy. Naprawdę chyba nie mamy co tutaj dyskutować. Czekamy na decyzję radcy prawnego.
No pewnie.
Ja bym bardzo prosił publiczność, żeby też tak nie komentowała. To chyba jest nie na miejscu.
Są jeszcze jakieś wnioski? Informacje? Nie widzę. Proszę Państwa, więc ja informuję na zakończenie punktem 15, że po zakończeniu tej sesji, po przerwie odbędzie się na wniosek pana wójta pełniącego funkcję gminy Janowiec, pana Jana Gędka, sesja nadzwyczajna. Będzie to sesja 32 i proponowany porządek tej sesji będzie podjęcie uchwały w sprawie odwołania skarbnika gminy i podjęcie uchwały w sprawie powołania skarbnika gminy Janowiec. Wznawiamy obrady 32. sesji nadzwyczajnej po przerwie. Przerwa była na wniosek, jak pamiętamy, w 28 po sesji zwykłej, 31, na wniosek pana przewodniczącego Nowaka uzyskała akceptację Rady i rozpoczynamy tą sesję nadzwyczajną. Właśnie wznawiam po przerwie obrady sesji nadzwyczajnej 32. Proszę bardzo. Proszę panie wójcie.
No tu chciałbym przekazać uzasadnienie dotyczące uchwały odwołania skarbnika na ręce pana przewodniczącego. I myślę, że tu pani Grażynka nam pomoże rozdać materiały. Proszę wszystkie.
Tak, proszę bardzo, tylko dodam tutaj, że wniosek był inny też, wcześniejszy, uprzedzony od dwóch radnych, przegłosowany od Rady o dostarczenie do tej sesji nadzwyczajnej, do rozpoczęcia po przerwie, dokumentacji na temat zarzutów odwołania pani skarbnik. I chciałem się tutaj zapytać, czy radni dostali takie dokumenty?
Nie. Dopiero teraz, przewodniczący.
Dostajemy w ostatnim momencie, to coś jest.
To jest norma w naszej gminie, także wszystkiego nie zmienimy naraz.
Jeszcze sesji nie mieliśmy, żebyśmy nie dostali w ostatniej chwili papieru.
Ostatni raz.
Nie było chyba.
Tak, tak.
Były, tak, proszę.
Nic nowego się nie dzieje.
Bardzo proszę o spokój, nie mówcie jednym głosem wszyscy naraz, bo to nic do tego nie dojdziemy. Proszę zgłosić się do głosu, każdy dostanie głos.
Tak, przepraszam.
Proszę Państwa, Proszę bardzo, pan radny Fijoł.
Przepraszam.
Drodzy Państwo, 28 tej sesji 31 pan wójt złożył wniosek, żeby powołać nadzwyczajną tą sesję. Troszeczkę potraktował nas jak niepoważnych ludzi. Nie przedkładając nam żadnych zarzutów, znaczy w sensie właśnie tego pisma, co teraz przedłożył. Chodzi mi o uzasadnienie usunięcia pani skarbnik. Nie mieliśmy w ogóle, drodzy Państwo, porządku obrad, nie mieliśmy na czym pracować, więc ta sesja została przełożona na dzisiejszy dzień. Drodzy Państwo, dostajemy dokumenty dzisiaj. Nie wiem, co to są za dokumenty. Mnóstwo widzę tutaj kwot, dat i nie wiem czego jeszcze. To nie jest, drodzy Państwo, dyskusja na dzisiejszy dzień, ani na pół minuty, godzinę, nie wiem ile czasu. Drodzy Państwo, ja składam wniosek, żeby wypiąć dwa punkty z naszego porządku obrad. Punkt pierwszy, podjęcie uchwały w sprawie odwołania skarbnika gminy Janowiec. Punkt drugi, podjęcie uchwały w sprawie powołania gminy skarbnik gminy Janowiec. W punkcie drugim, drodzy Państwo, nie wiemy, kto to w ogóle będzie. Jeżeli ja mam głosować przeciwko, to ja chcę wiedzieć, kto będzie powołany skarbnikiem, co to za osoba, czy to jest zaufana osoba. A poza tym my jako radni musimy się odnieść do zarzutów przedstawionych przez pana wójta. To jest mój wniosek o odrzucenie tych dwóch punktów z tej sesji. Ja nie chcę dzisiaj w ogóle dyskutować na ten temat. To jest mój wniosek.
Proszę bardzo, radny Karpeta.
Skierowano nam pismo, z którym się zwrócił wójt gminy Janowiec do przewodniczącego rady i dostaliśmy taki niby dokument, ale to dla mnie nie jest dokument. Dlatego, że to nie jest to sformułowanie, że to jest nadzwyczajna sesja, ponieważ nadzwyczajna sesja była w ogóle zrobiona ad hoc, nie było żadnej dokumentacji i nadal nie mam dokumentacji, nad którą mogę procedować. Ma być porządek <clears throat> zgodnie ze wszystkimi regułami, gdzie jest sesja, numer, data, jak się nazywa i porządek obrad. Bo tu jest dwa punkty napisane, tylko W zwróceniu się pisemnym pana wójta do pana przewodniczącego. To nie jest po prostu porządek obrad. Oddaję panu przewodniczącemu, bo nie uważam to za porządek obrad. I popieram wniosek pana Joła, ponieważ dokumenty dostaliśmy w ostatnim momencie, jest tu trochę do poczytania i do zastanowienia się i porównania tego, co tu piszę, z tym, co mamy w dokumentach i na sesjach, i na komisjach.
Dziękuję bardzo.
Nie jesteśmy w tej chwili, nikt z nas w tej chwili nie może się ustosunkować do tego, bo tu jest parę stron do przeczytania, chyba że będziemy siedzieć, wertować zdanie po zdaniu i od razu ktoś będzie je dementował lub uzasadniał. Więc ja przychylam się do wniosku pana.
<clears throat> Dziękuję. Pan Wojciech Kotowski. Proszę bardzo.
Ja chciałem się odnieść tutaj do tych komentarzy moich przedmówców radnych. Dlaczego w dziwny sposób próbują przeciągać podjęcie takiej decyzji? Wielokrotnie na sesji otrzymywaliśmy dokumenty.
Przepraszam, panie Wojtku, przepraszam bardzo na chwilę. Panie radny Garbeta, bardzo proszę o uszanowanie wypowiedzi pana radnego i proszę, ja mam zanotowany pański głos. Cierpliwie proszę poczekać, nie nerwami. Nerwy tu są niewskazane. Proszę bardzo, przepraszam panie.
Wielokrotnie na sesji otrzymywaliśmy dokumenty w nie mniej obfitym materiale i jakoś bez zdania, bez racji przechodziło wszystko bez zainteresowania szczególnego tym, co w tych dokumentach jest i jak. I rękę podnosili wszyscy prawie zgodnie przyjmując to. Więc nie widzę problemu, żeby kontynuować dalej obrady.